Siemanko, miałam dzisiaj nie nagrywać, siemanko, witajcie na moim kanale oczywiście. Miałam dzisiaj już nie nagrywać żadnego vloga i myślałam, że tak naprawdę to nagram tylko taki odcinek jeden tematyczny, ale totalnie nie mam do tego głowy, natomiast mam ochotę się wygadać, dlatego że chciałam Wam pokazać, jak wygląda rzeczywistość osoby, która prowadzi swój własny biznes. <laughs> To znaczy oczywiście to jest tylko wycinek jednego mojego dnia, natomiast chciałam dać Wam taki podgląd na pewną sytuację. Mianowicie ja dzisiaj zrobiłam sobie wolne od vlogowania i nie wstałam rano, nie złapałam za kamerę, nie nagrałam mojego spaceru z Zosią i tak dalej. Też chyba nie ma sensu, żebym codziennie takie rzeczy nagrywała, natomiast ja lubię nagrywać Wam jakieś tam przebitki z różnego miejsca. No i nie zrobiłam tego, dlatego że dziś chciałam się skupić na zorganizowaniu social mediów mojego sklepu, czyli Hati Hati. To jest coś, co zdziwilibyście, jak dużo czasu pochłania i w czym niestety jestem nieregularna. Ja mam problemy z regularnością, tak jak już Wam jakiś czas, od jakiegoś czasu już Wam o tym opowiadam, że niestety zdarza się tak, że ja coś planuję, potem się trochę znudzę, potem coś mi nie wyjdzie i tak dalej, i tak dalej. Więc postanowiłam, że to jest coś na pewno, z czym muszę walczyć. I już jakiś czas temu zaczęłam <laughs> nie chodzić na kursy, ale zaczęłam oglądać kursy na takiej stronie, którą widziałam, że wielu influencerów amerykańskich reklamowało. Ona nazywa się Skillshare. I polecam Wam, to nie jest żadna współpraca. Zresztą nawet gdyby była to współpraca, to oczywiście bym to oznaczyła, <laughs> ale myślę, że to akurat byłaby fajna współpraca, dlatego że bardzo mi się sprawdziły kursy i tam macie kursy od wszystkiego, od fotografii przez marketing. Ogólnie możecie sobie zobaczyć jakiś tam kilkudniowy, bezpłatną taką próbę sobie wziąć. Wtedy możecie przejrzeć wszystkie kursy i zobaczyć, czy coś Wam się podoba. No i ja przede wszystkim skupiłam się na prowadzeniu social mediów biznesowych. Dlatego, że wydawało mi się, że generalnie to w miarę umiem w kanały społecznościowe, a jednak się okazało, że totalnie nie umiem. Była to taka dla mnie lekcja pokory, kiedy zaczęłam się uczyć na ten temat, dlatego, że ja sobie wcześniej myślałam, że co to tam jest, wrzucić jakąś tam fotkę na Instagrama, co nie jakiś tam dać opis, totalnie w ogóle nieważne, co tam się nawet wstawi. No i tak trochę działałam wcześniej, wiecie, bardziej tak po omacku. I dużo się nauczyłam z tych kursów. Mogę Wam powiedzieć, bez spisywania punktów, jak ja już ogarnę wszystko, to wszystkie punkty spiszę i chętnie się z Wami tym podzielę. Natomiast czego się dowiedziałam teraz? Wszystkie kursy, jakie oglądałam, wszyscy nauczyciele, których kursy oglądałam, mówili, że żeby absolutnie nie wrzucać codziennie zdjęć w takim sensie, że żeby sobie wszystko zaplanować. Oni mówili, żeby absolutnie nie robić tak, że spontanicznie wrzucamy zdjęcia codziennie każdego dnia, dlatego że po pierwsze, nie zawsze macie takie flow, że wymyślicie sobie jakiś tam fajny opis albo jakieś fajne zdjęcie zrobicie.
Więc czasami mogą zdarzyć się takie dni, że kompletnie nie będziecie mieli flow, nie będziecie mieli pomysłu na to, co wrzucić, no i w tym momencie robi się przestój. A jest algorytm i na YouTubie, i na Instagramie i musicie się wbić w ten algorytm. Jeżeli któraś z platform zauważy, że rzadko wrzucacie, że jesteście nieregularni, to zmniejszą wam się zasięgi. No a jeżeli chcecie prowadzić sklep, no to te zasięgi muszą być jak największe. <sighs> Wiecie co, mam strasznie ciężki dzień i jeżeli wyczujecie jakąś negatywną energię, to to ogólnie nie jest jakaś strasznie negatywna energia. Po prostu chce mi się płakać, jestem strasznie zmęczona. Ale chciałam się z wami tym podzielić, bo wydaje mi się, że będzie mi trochę lepiej, dlatego że siedzę od rana przed komputerem i generalnie dłubię cały czas w tym samym, więc muszę się przed wami wygadać. Więc wszyscy nauczyciele mówili, żeby sobie zaplanować posty z wyprzedzeniem. No i ja korzystałam z takich bezpłatnych aplikacji, na których sobie mogłam planować zdjęcia kolorystycznie, ale nie wrzucałam tam opisów i tak dalej, nie za bardzo mi się chciało pisać też te opisy. Poza tym ja mam telefon, na którym nie wiem dlaczego, ale robię strasznie dużo literówek. Nie było tak w poprzednim telefonie. I ja tak szybko piszę, że czasami mi się zrobią te literówki na telefonie, więc generalnie to mi się tych opisów nie chce robić jakby tak planować. I dziś właśnie stwierdziłam, że zastosuję się do wszystkich porad, jakie mieli ci nauczyciele podczas prowadzenia kursów. I pozwólcie, że złapię tutaj za myszkę od komputera i chciałabym wam powiedzieć, że postanowiłam, że nie będę korzystać z darmowych programów, które dają mi tylko część dostępu, a nie mogę tego wykorzystać w 100%, dlatego że to jest moja firma i ja muszę tutaj zainwestować. Tak jak inwestuję w YouTube'a, może to też wynika z tego, że ja mam mega, mega zajawkę na YouTube'a, więc kupowanie mikrofonów, kupowanie nowych kamer to po prostu jest coś, co mnie kręci na 100%. No więc wykupiłam sobie dostęp do aplikacji, która nazywa się Later. Jak macie ochotę, to oczywiście Wam podlinkuję, wrzucę Wam też takie screeny, żebyście mogli zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda. I jest to aplikacja, która jest, no teraz uruchomiłam sobie, ona jest płatna, uruchomiłam sobie 7-dniowy taki trial, że mogę za darmo z tego korzystać i mam elegancko mam kalendarz przede wszystkim, więc mogę sobie w kalendarz wrzucić posty na konkretną godzinę, mogę wrzucić hasztagi, dodatkowo ta aplikacja pomaga mi w hashtagach, więc na razie to jest w ogóle niesamowite, dlatego że wiecie co, ja dzisiaj siedzę od samego prawie rana i zaplanowałam 2, 4, 5 postów tylko. I chcę teraz 2 posty dziennie wrzucać, dlatego że naprawdę chcemy przycisnąć z czarnym weekendem, z czarnym tygodniem, przepraszam, z czarnym weekiem, bo mamy naprawdę świetne promocje w Hati Hati do 60%, to są bardzo duże przeceny.
No i tyle godzin zajęło mi właśnie organizowanie tego i wrzucanie do kalendarza. Ale dzięki temu przynajmniej teraz widzę, jakie ja błędy wcześniej popełniałam. I dodatkowo zrobiłam jeszcze jeden myk. Ktoś z Was, czyli moich widzów, przepraszam bardzo, bo teraz nie pamiętam, kto to był, powiedział mi, ja w którymś odcinku mówiłam, że korzystam z Canvy. I ktoś z Was mi zasugerował, żebym wykupiła dostęp do Canvy Pro. I nie żałuję. Wykupiłam ten dostęp dziś. Też jest jakiś tam trial bezpłatny, więc jak macie ochotę spróbować, to sobie możecie. Wykupiłam sobie i zaczęłam robić teraz interaktywne posty i zaczęłam się uczyć robić naprawdę ciekawe Instastory, więc jak macie ochotę zobaczyć, to na razie dopiero testuję tak jakby, ale zmontowałam dzisiaj taki krótki filmik z latania dronem, dodałam do tego napisy takie, które się pojawiają, znikają, więc zaczyna to mieć ręce i nogi. I wcześniej miałam zawsze duży problem z tym, żeby mieć taki temat kolorystyczny na Instagramie, żeby wszystkie posty do siebie pasowały. Więc jeżeli chodzi o takie obrobienie zdjęć, to tak jak ja Wam mówiłam, ja gram głównie kolorami i trochę koryguję światło. Więc do tego korzystam z Lightrooma. Nie powiem Wam teraz, ile płacę, ale byłam zaskoczona, że płacę mniej, niż bym się spodziewała, ile będę płacić. Więc teraz korzystam z trzech płatnych aplikacji: Later, Canva i Lightroom Classic. I w Lightroom Classic jest taka fajna opcja, że mogę sobie porównać zdjęcie, które jest obrobione, do zdjęcia, które obrabiam. I wtedy dzięki temu widzę, czy wpasowałam się w odpowiedni kolor, czy nie. I obrabiam zdjęcia w miarę do podobnego koloru. Nie zawsze to potrafię zrobić, ale staram się, żeby to było jak najbliżej. A potem otwieram Canvę. I w Canvie teraz zaczęłam troszeczkę eksperymentować z tym, żeby te posty były ciekawsze, żeby były napisy również na zdjęciach, że niektóre posty wyglądają trochę tak jak taka pocztówka z wakacji. Muszę zobaczyć, jakie opcje są tutaj jeszcze bardziej dostępne. Dzisiaj być może najprawdopodobniej tyle czasu w ogóle spędziłam przygotowując 5 postów i jedno Instastory. W ogóle czaicie? Prawie cały dzień nad tym spędziłam. No oczywiście też musiałam dokonać selekcji zdjęć, więc to też zajęło trochę czasu. Dzisiaj trochę wolniej mi poszło wszystko, dlatego że uczyłam się i na pewno muszę wyrobić sobie swój styl. Teraz też bawiłam się z animacjami. Muszę nagrać teraz jak najwięcej też filmów takich, żeby nie korzystać z takich gotowych filmów, które są dostępne w Canvie, tylko żeby to były też moje filmy. Więc już wiem, nad czym muszę popracować. Ogólnie to jest taki plan. Dziś mi się to niestety nie powiodło, ale mam taki plan, że Jeden dzień w tygodniu poświęcę całkowicie na przygotowanie postów na kolejne 10 dni. I to będzie zaplanowane, to będzie przemyślane, tak żeby dla Was też były ciekawe informacje, tak żebym ja mogła zaplanować kolejne promocje, tak żebym mogła też odpowiadać na Wasze pytania, jeżeli będziecie mieli. I żeby była bardzo ciekawa, fajna interakcja. No bo jednak prowadzenie sklepu na social mediach polega na tym, że my się ze sobą komunikujemy. Więc też będę czytała tego dnia Wasze komentarze. Jeżeli coś ciekawego się pojawi, to skomentuję te komentarze na Instastory albo w kolejnych postach. I chciałam Wam tylko powiedzieć, że jeżeli uważacie, że praca na kanałach społecznościowych, właśnie kiedyś też tak myślałam, ale to przez krótki czas w sumie. Natomiast chciałam Wam opowiedzieć o tym, że jest dużo osób, którzy uważają, że influencerzy nic nie robią. I być może są influencerzy, którzy nic nie robią. Natomiast regularne i przemyślane wrzucanie postów, żeby to miało ręce i nogi, to nie jest jakaś mega skomplikowana sprawa, bo to nie jest skomplikowana sprawa. To jest po prostu bardzo czasochłonna sprawa, więc to może zająć, to może pochłonąć więcej niż praca na pełen etat. Oczywiście siedzicie sobie w miejscu, które Wam odpowiada. Ja na przykład mogę Wam teraz pokazać, jestem w moim miejscu coworkingowym, tylko weszłam sobie na takie patio i o, tak to wygląda tutaj. Tam na dole też ludzie pracują. Dzisiaj jest trochę ludzi, nie jest tak, że jest kompletnie pusto, ale i tak tłumów nie ma. Teraz zaczekałam, aż więcej osób wyjdzie, żeby nikomu nie przeszkadzać. No więc oczywiście jest wygoda tego, że możemy pracować skąd chcemy. Natomiast ja Wam chciałam podać przykład takiej mojej koleżanki. Nie wiem, czy widzieliście odcinek, w którym się wspinałam na górę Batur. Jeżeli nie, to tutaj możecie gdzieś obejrzeć ten film. Ja tam miałam dwa takie momenty <laughs> kryzysowe, że powiedziałam Aleksie i przewodnikowi, żeby się do mnie nie odzywali, bo byłam na takim skraju wyczerpania. Przeszło mi to po 2 minutach, ale było bardzo ciężko. I teraz wyobraźcie sobie, że ja mam koleżankę, która pracuje jako taka influencerka, która podróżuje. Ona nazywa się Agnieszka. Już kiedyś ją Wam podlinkowywałam, ale możecie tutaj jeszcze raz zobaczyć. Więc ja wyczerpana na tej górze Batur z takimi czerwonymi policzkami, w wełnianej czapce, <laughs> uśmiechnięta od ucha do ucha, bez makijażu, robiłam sobie jakieś tam zdjęcia, z których jestem zadowolona, ale to było, wiecie, w byle jakich ubraniach, w jakimś poncho i tak dalej. Natomiast Agnieszka spakowała ze sobą szpilki, spakowała ze sobą sukienkę na przebranie i zmęczona po wspinaczce tam przebrała się w sukienkę, przebrała się w buty na obcasie, zrobiła sobie makijaż, ułożyła włosy. Słuchajcie, ja bym nie miała tyle samozaparcia.
Dlatego uważam, że jeżeli ktoś prowadzi naprawdę fajne, ciekawe profile społecznościowe, gdzie pokazuje fajne miejsca, gdzie pokazuje jakieś, opowiada jakieś ciekawe historie, to naprawdę bardzo szanuję, bo wiem, ile pracy to wymaga. Moje media społecznościowe, jeżeli chodzi o mój profil na Instagramie Pantinka, one są trochę bardziej luźne. To znaczy ja nie robię czegoś takiego zazwyczaj, że biorę ze sobą, nie wiem, 4 outfity, żeby się przebrać. Mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe, ale też ciężko mi jest trochę, bo ja mam sprzęt do nagrywania ze sobą w plecaku. Może to wymówki, może to wymówki. Natomiast ja chyba tak bardziej na luźno wolę to prowadzić, ale chciałam wam tylko dać taką perspektywę dziś, ile czasu prowadzenie social mediów może zająć. Oczywiście będę na pewno bardziej efektywna, kiedy już się w to wdrożę i będzie mi trochę łatwiej szło. Natomiast potrzebowałam się wygadać. <laughs> Mam nadzieję, że nie macie mi za złe. Miałam dzisiaj dwa takie momenty, że
Да,
nabierałem, że miałam łzy w oczach, wiecie, ale to nie dlatego, że ja jakoś, nie wiem, ciężko haruję, moje życie jest takie trudne i och, och, ach, tylko po prostu jak widziałam, ile czasu ja poświęcam na jedno jakieś zadanie, no to dlatego, że się uczę oczywiście, ale jak ja widziałam, że teraz jest już godzina u mnie 19:20, od godziny 8 rano ja pracuję i zrobiłam 5 postów plus Instastory zaplanowane, to sobie pomyślałam, że no smutno mi się zrobiło.
Вот такой где да.
No, teraz już mam trochę humor lepszy, bo się wam wygadałam i chyba jeszcze pocisnę do jakiejś 10. Nie spodziewałam się takiego wyrzutu moich emocji, ale być może coś ciekawego wam przekazałam. Mam taką nadzieję. Słuchajcie, wielkie dzięki, że mogłam wam się wygadać. Wracam tutaj do mojej kanwy i do mojego świecącego się komputera, przynajmniej tak to na podglądzie wyglądało. No i życzę wam miłego dnia i zapraszam na czarny tydzień do sklepu Hati Hati. Buziaki, bye bye.
Вот сервис.
Wiecie co, kocham moich znajomych, po prostu uwielbiam moje koleżanki, które tutaj mieszkają. Właśnie się odezwałam do Rany i powiedziałam jej, że mam taki konkretny meltdown. I ona mi napisała i powiedziała mi, że jestem w dojo, w tym moim miejscu coworkingowym. I ona mi napisała, okej, zaczekaj, pójdę tylko do łazienki i będę za 5 minut. Także przychodzi do mnie moja koleżanka mnie pocieszyć. Może pójdziemy sobie gdzieś na chwilę na plażę usiąść. W sensie nie mam nadal dobry dzień, ale wiecie, jak to czasami jest, że chcecie zrobić tak dużo i macie takie wielkie plany i pracujecie cały dzień, cały dzień, cały dzień. Wiecie co, w ogóle skończyłam robić 6. post. Także 6 postów i Instastory dzisiaj zrobiłam. No, muszę się trochę odstresować. Czasami chyba trochę biorę sobie za dużo na głowę, ale jeżeli też pracujecie w social mediach i dopiero jakby zaczynacie i uczycie się, to mam nadzieję, że trochę podpowiedziałam tymi apkami, o których wam opowiedziałam.